Zabudowa poddasza z wykorzystaniem profili Rigi Steel. Zabudowa poddasza nie tylko zwiększa energooszczędność budynku, komfort akustyczny, ale również powinna zapewniać bezpieczeństwo pożarowe. Zgodnie z polskim prawem, w przypadku poddaszy klasa R E I powinna wynosić trzydzieści minut. To czas, w którym element zachowuje R, nośność ogniową, E, szczelność ogniową oraz I, izolacyjność ogniową. Do zabudowy poddasza wykorzystamy jedno z gotowych rozwiązań Rigips, system cztery siedemdziesiąt zero siedem na konstrukcji z profili Rigi Steel oraz docieplenie wełną ISOVER Unimata w dwóch warstwach, piętnaście centymetrów między i piętnaście centymetrów pod krokwiami. Jest to montaż rekomendowany przez instruktorów ISOVER i Rigips. Do wykonania poddasza będą potrzebne profile przyścienne U Rigi Steel, profile główne C Rigi Steel, wełna mineralna ISOVER Unimata, płyta Rigips Pro Fire Plus typ D F o grubości piętnaście milimetrów, wkręty typu pchełka, taśma Rigips Pro do spoin ślizgowych, taśma narożnikowa Rigips Habito No Coat, masa Rigips Premium Light do osadzania narożników Habito No Coat, masa szpachlowa Rigips Vario do szpachlowania połączeń płyt, masa szpachlowa Rigips Q dwa Q trzy do finiszowego wykończenia zabudowy oraz akcesoria, które możesz kupić w gotowych pakietach dwadzieścia pięć lub dziesięć metrów kwadratowych. Znajdziesz w nich wieszaki do poddaszy Rigi Steel Clip Lane o długości trzydzieści centymetrów, łączniki wzdłużne, wkręty Rigips T N trzy i pół na dwadzieścia pięć milimetrów, wkręty do drewna Rigips, taśmę uszczelniającą piankową Rigips, taśmę spoinową szklaną Rigips, paroizolację ISOVER Stopper, klej Vario Double Fit, taśmę Vario K B jeden, taśmę Vario Multitape. Etap pierwszy. Montaż profili i wieszaków Rigi Steel. Na początku wyznaczamy połać skosu dachowego tak, jakby nie było w niej okien dachowych. Do zabudowy użyjemy wieszaka Rigi Steel Clip Lane o długości trzydzieści centymetrów. Wieszak wysuwamy o grubość warstwy wełny, którą planujemy umieścić pod krokwiami, na przykład piętnaście centymetrów. Znając grubość ocieplenia pod krokwiami, możemy przystąpić do wyznaczenia linii obrysowych dla przyszłej zabudowy poddasza. Za pomocą łaty aluminiowej sprawdzamy i przenosimy płaszczyznę krokwi na ścianę. Czynność tą dokonujemy w dwóch skrajnych punktach skosu, na górze i na dole, przy ścianie kolankowej. Kolejność jest dowolna. Górna część łaty wyznacza linię niżej wysuniętych krokwi. Stąd widoczna przestrzeń między wyżej położoną krokwią a górą łaty. Takie rozwiązanie pozwala uniknąć ściskania wełny pod niżej wysuniętymi krokwiami i jej wybrzuszaniu między profilami. Od górnej krawędzi łaty odliczamy piętnaście centymetrów, co odpowiada grubości ocieplenia pod krokwiami i zaznaczamy tę odległość na ścianie. Czynność tę powtarzamy przy ścianie kolankowej. Analogicznie wyznaczamy przebieg zabudowy poziomej pod jętkami. W naszym przypadku odchyłki jętek od poziomu są niewielkie, więc mierzymy odległość bezpośrednio od nich. W przypadku części poziomej wystarczy jeden znacznik, który umożliwi ustawienie lasera wyznaczającego obrys całego sufitu. Przy pomocy łaty i ołówka lub sznurka traserskiego możemy nanieść linię wyznaczaną przez laser. W taki sam sposób łączymy ze sobą znaczniki, które nanosiliśmy na skosie.
Po wytrasowaniu przebiegu zabudowy na suficie i jednej ze ścian przystępujemy do wyznaczenia linii na ścianie kolankowej. Do tego celu użyjemy lasera ustawionego na wysokości styku ściany kolankowej i wyznaczonej linii na skosie. Następnie odznaczamy linię wyznaczoną przez laser. Przystępujemy do trasowania linii skosu. W tym celu od miejsca styku sufitu i skosu wyznaczamy pionową linię, w naszym przypadku wyznacza ją laser. Następnie mierzymy odległości od ściany kolankowej do linii pionowej. W naszym przypadku jest sto osiemdziesiąt cztery i pół centymetra. Uzyskany wymiar przenosimy na przeciwległą ścianę i prowadzimy od niego linię pionową do obrysu zabudowy pod jętkami, zaznaczając miejsce ich przecięcia. Łączymy wyznaczone miejsce z linią naniesioną wcześniej na ścianie kolankowej. Tak wyznaczona zabudowa zapewnia równoległość krawędzi załamania skosu między sufitem i ścianą kolankową. W celu zapewnienia szczelności połączenia paroizolacji ze ścianami należy wykonać tak zwane mankiety, będące jednym ze sposobów uszczelnienia obwodowego paroizolacji. Do przyklejenia mankietów zastosujemy uszczelniacz Vario Double Fit. Uszczelniacz aplikujemy bezpośrednio na ścianę w formie ciągłej strugi. Następnie przyklejamy pasek folii paroizolacyjnej ISOVER Stop R. Pamiętaj, aby folię delikatnie dociskać, uważając, żeby zbytnio nie wypłaszczać uszczelniacza. Czynność powtarzamy dla całego obwodu poddasza. W przypadku węższych pomieszczeń możemy od razu przystąpić do montażu profili obwodowych U Rigisteel, które ułatwią późniejsze wprowadzenie płaszczyzny zabudowy. Każdy profil startowy U Rigisteel stykający się ze ścianą musi być podklejony taśmą uszczelniającą piankową Rigips. Tak przygotowane profile Rigips U Rigisteel należy przytwierdzić do ściany łącznikami dobranymi do podłoża. Profile montujemy dolną krawędzią wzdłuż wyznaczonych linii. Skrajne kołki montujemy w odległości do dwudziestu centymetrów od zabudowy, a kolejne w rozstawach nieprzekraczających sto centymetrów. W przypadku dachów wielospadowych, szerszych pomieszczeń lub braku ściany, na przykład przy lukarnach, do wyznaczenia płaszczyzny zabudowy zalecamy użycie lasera umieszczonego na statywie lub, jak w naszym przypadku, na dedykowanym uchwycie ściennym. W kolejnym kroku przechodzimy do montażu wieszaków Rigisteel Clip Lane. Należy pamiętać, aby wieszaki montowane były zawsze tą samą stroną do płaszczyzny bocznej krokwi. Laser ułatwia wstępne ustawienie wieszaków, wyznaczając linię ich wysunięcia, a następnie tylko minimalną ich korektę przy użyciu łaty. W naszym przypadku wykorzystamy metodę odpowiednią dla niewielkich powierzchni, która polega na wpięciu profili C Rigisteel w skrajne wieszaki i ustaleniu płaszczyzny przy użyciu łaty. Skrajne wieszaki, dolny i górny, montujemy w takiej odległości, żeby po wpięciu profili C Rigisteel znajdowały się możliwie blisko krawędzi połaci, a odległość ta nie może przekraczać piętnastu centymetrów. Montaż każdego wieszaka należy rozpocząć od wkręcenia w otwór fasolkowy wkrętu z płaskim łbem o długości co najmniej czterdziestu milimetrów. Pozwoli to na ewentualne późniejsze korekty jego ustawienia. Po wyznaczeniu położenia dolnego wieszaka zaznaczamy położenie kolejnych wieszaków w rozstawach co maksimum czterdzieści centymetrów.
Jeżeli ostatni górny wieszak znajdzie się dalej niż piętnaście centymetrów od krawędzi skosu, dokładamy w to miejsce dodatkowy wieszak. Jak wspomnieliśmy wcześniej, zaprezentujemy metodę dla małych płaszczyzn, polegającą na jednoczesnym ustawieniu profili i części wieszaków. W przypadku, gdy szerokość poddasza jest większa niż długość profili Rigisteel C, można je połączyć za pomocą łączników wzdłużnych G L trzy. Zaczynamy od montażu profili skrajnych, dolnego i górnego. W wyznaczone profile Rigips U Rigisteel wsuwamy pierwszy profil nośny C Rigisteel z zachowaniem luzu montażowego. Po wpięciu profilu dokręcamy drugi wkręt, ostatecznie stabilizując wieszak. Za pomocą długiej łaty i lasera ustawiamy profil C Rigisteel do płaszczyzny i linii, a następnie blokujemy jego pozycję poprzez montaż kolejnych wieszaków. Analogicznie montujemy profil przy ścianie kolankowej. Po wpięciu wszystkich wieszaków kontrolujemy ostatecznie ułożenie profili. Łatę dosuwamy do profilu Rigisteel tak, aby idealnie do niego przylegała. Pozwala to na sprawdzenie i ewentualną korektę wieszaków. Przy pomocy łaty weryfikujemy również ułożenie profili skrajnych względem siebie. Kontroli takiej możemy dokonać również przy pomocy lasera i celownika. Mając skrajne profile wyznaczające płaszczyznę skosu, możemy przystąpić do montażu profili pośrednich C Rigisteel. Ich wyznaczenie będzie już łatwe, ponieważ dysponować będziemy podparciem dla łaty na dwóch skrajnych profilach. Rozstaw wkrętów w przypadku zabudowy ogniowej nie może być mniejszy niż cztery i pół centymetra. Jeżeli profile przylegają do łaty, a ich odległość między sobą jest prawidłowa, możemy ostatecznie dokręcić środkowe wieszaki. Profile pośrednie wchodzą w światło okna połaciowego. Ich precyzyjnym docięciem zajmiemy się w późniejszym etapie. Po zamocowaniu wszystkich profili nośnych C Rigisteel weryfikujemy ostatecznie, czy tworzą one płaszczyznę poprzez przyłożenie do nich łaty prostopadle i po skosie. Szczególną uwagę zwracamy na kontrolę płaszczyzny w otworze okiennym. Analogicznie montujemy zabudowę sufitu. Możesz się posiłkować celownikiem, by ustawić poziom profili. Chcąc wyznaczyć przebieg zabudowy okna połaciowego, do frezu w ramie okiennej przykładamy kątownik. Następnie zaznaczamy jego położenie na profilach C Rigisteel. Analogicznie postępujemy na górze okna. Ze względów estetycznych od naniesionego znacznika warto cofnąć się od trzech do pięciu milimetrów plus grubość płyty, czyli w naszym przypadku osiemnaście do dwudziestu milimetrów. Dzięki temu po zamontowaniu narożnika krawędź okładziny między glifami nie będzie mniejsza niż wymiar okna. Znaczniki na profilach pośrednich przenosimy za pomocą łaty, przykładając ją do znaczników wykonanych wcześniej na profilach skrajnych. Naniesione znaczniki wyznaczają linię cięcia profili. Za pomocą fragmentu płyty gipsowo-kartonowej i kątownika wyznaczamy przebieg zabudowy na krokwiach. W miejscach kolizji przebiegu zabudowy z wieszakami przewieszamy je na drugą stronę krokwi. Analogicznie postępujemy na dole. Od miejsca, w którym planujemy zakończenie półki przyokiennej, wyprowadzamy pionową linię aż do styku z zabudową skosu. W naszym przypadku szerokość dolnej półki definiuje skrajny profil zabudowy skosu, którego my nie możemy obniżyć. W innym przypadku należy dołożyć w tym miejscu dodatkowy fragment profilu C.
Laser pomaga w przeniesieniu wyznaczonego punktu na drugą krokiew. Na górze okna postępujemy analogicznie, z tym, że od miejsca zakończenia półki linię prowadzimy w poziomie. Laser wyznacza nam przebieg docelowej zabudowy oraz miejsce montażu profilu w nadprożu. Profil ten będzie krawędzią utwierdzenia dla profili U Rigi Steel, wyznaczających zewnętrzny obrys zabudowy okna. Wzdłuż wyrysowanych wcześniej linii przykręcamy profile U Rigi Steel. Należy wsunąć w nie odpowiednio docięte profile C Rigi Steel. W podobny sposób postępujemy z górną częścią zabudowy otworu okiennego. W celu ustabilizowania profilu krawędziowego U we wnęce należy zagiąć jego środnik na odcinku około trzech centymetrów. Po zweryfikowaniu położenia krawędziowego profilu U można go ostatecznie zamontować do boku profili C Rigi Steel za pomocą wkrętów typu pchełka. Etap drugi. Izolacja wełną ISOVER. Mając konstrukcję, możemy przystąpić do ułożenia wełny mineralnej. Folię rozcinamy wzdłuż krawędzi cięcia maty. Po rozcięciu folii należy rozwinąć rolkę i pozwolić się jej rozprężyć. Podczas jej montażu przygotowana konstrukcja nie będzie stanowić dla nas przeszkody, dlatego możemy montować zarówno pierwszą warstwę wełny między krokwiami, jak i drugą pod krokwiami. Poddasze ocieplimy wełną mineralną ISOVER Unimata piętnaście centymetrów, montowaną w dwóch warstwach o łącznej grubości trzydzieści centymetrów. Nie profilujemy przestrzeni wentylacyjnej nad wełną, ponieważ na dachu zamontowana jest membrana dachowa wstępnego krycia Draftex Profi o niskim współczynniku S D. Wełnę należy docinać w poprzek rozwiniętej rolki na szerokość większą o jeden do dwóch centymetrów niż odległość między bokami krokwi. Pod rozwiniętą rolkę wełny warto ułożyć płytę G K lub O S B, aby nie tępić noża podczas cięcia. Wełnę wsuwamy między krokwie. Aby uniknąć powstania mostków cieplnych, istotne jest, aby wełna szczelnie przylegała do krokwi. Po ułożeniu pierwszej warstwy wełny przystępujemy do układania drugiej warstwy pod krokwiami. W drugiej warstwie wełnę docinamy podobnie jak w pierwszej, z tym, że jej szerokość ze względu na osiowy czterdziestocentymetrowy rozstaw między profilami będzie wynosić około czterdzieści jeden centymetrów. Układamy ją wzdłuż profili prostopadle do pierwszej warstwy wełny. Ze względu na jednocentymetrowy nadmiar, połączenia wełny będą wypadały na środku profili Rigips C Rigi Steel. Na wysokości każdego wieszaka zaleca się płytko naciąć krawędź wełny, aby mogła go delikatnie otulić.
Etap trzeci. Montaż folii paroizolacyjnej ISOVER. Montaż paroizolacji możemy rozpocząć od wykończenia styku paroizolacji i okna połaciowego. Paroizolację możemy przykleić do ramy okiennej za pomocą uszczelniacza lub, jak w naszym przypadku, za pomocą taśmy ISOVER Vario Multitape. Niezależnie od rozwiązania należy się upewnić, że paroizolacja jest zamontowana szczelnie, zachowując ciągłość. Na powierzchnię profili wklejamy taśmę obustronną Rigips do zamocowania folii paroizolacyjnej. Taśmę będziemy przyklejać również na profilach C oraz U Rigisteel. Po ściągnięciu papieru woskowanego z taśmy ochronnej należy starannie rozciągnąć i napiąć folię paroizolacyjną wzdłuż profilu skrajnego. Zapewni jej to gładką powierzchnię na całym skosie. Przyklejamy ją wąskimi pasami, starannie ją napinając. Przygotowane wcześniej mankiety ułatwiają zachowanie szczelności paroizolacji na styku ze ścianami. Jeżeli zachodzi taka konieczność, narożniki możemy dodatkowo uszczelnić za pomocą ISOVER Vario Double Fit. Łączenia między poszczególnymi pasami paroizolacji szczelnie sklejamy taśmą uszczelniającą ISOVER Vario K B jeden. Zwracamy szczególną uwagę, czy taśma dobrze przylega, uniemożliwiając przepływ powietrza pod nią. Po przyklejeniu folii paroizolacyjnej na całej płaszczyźnie konstrukcji poddasza, na styku ze ścianami zastosujemy taśmę samoprzylepną Rigips Pro do połączeń ślizgowych. Etap czwarty. Montaż płyt gipsowo-kartonowych Rigips Pro Fire Plus. Płyta, która stanowić będzie glif otworu okiennego, wymaga precyzyjnego rozmierzenia i docięcia. Należy ją wsunąć w felc ramy okiennej i docisnąć, a następnie przykręcić do widocznego profilu U Rigisteel. Następnie płytujemy półki nad i pod oknem oraz montujemy płyty czołowe. Płyty powinny być parę centymetrów dłuższe niż planowany wymiar zabudowy, co ułatwi ich precyzyjne docięcie do wymiaru, uważając przy tym, by nie przeciąć folii paroizolacyjnej. W celu wyprowadzenia odpowiedniego kąta na przełamaniu półki i płyty czołowej wykorzystujemy tarnik do płyt G K. Możemy teraz przystąpić do przykręcenia płyt gipsowo-kartonowych Rigips Pro Fire Plus typu D F na skosie i suficie. Rozstaw między wkrętami Rigips T N dwadzieścia pięć nie może być większy niż piętnaście centymetrów. Przykręcone płyty muszą być tak rozmierzone i przymocowane, aby boczna krawędź wchodziła w światło otworu okiennego na co najmniej piętnaście centymetrów. Wystający fragment płyty należy później wyciąć. Krótsze z połączeń płyt G K powinny być przesunięte względem siebie o minimum czterdzieści centymetrów, a w przypadku zabudowy ogniowej dla płyt bez krawędzi cztery Pro płyty dodatkowo fazujemy na krótszym boku. Dopuszczalne jest montowanie docinków o szerokości nie mniejszej niż trzydzieści centymetrów. W trakcie montażu płyt poziomych należy zadbać o przesunięcie ich połączeń względem płyt skosu. Po zakończeniu płytowania skosu możemy wyciąć płyty zamykające światło okna.
Etap piąty. Szpachlowanie. Po zakończeniu płytowania możemy przystąpić do szpachlowania do poziomu Q jeden z wykorzystaniem masy konstrukcyjnej Rigips Vario. Pracę rozpoczynamy od zagruntowania wszystkich krawędzi fazowych lub ich zwilżenia bezpośrednio przed szpachlowaniem, dzięki czemu zmniejszymy chłonność widocznego rdzenia płyty. Wstępnie uzupełniamy krawędzie fazowe i pozostawiamy do związania gipsu. Teraz możemy przejść do właściwego wykonania poziomu Q jeden. Spoiny uzupełniamy gipsem, następnie wtapiamy w nią taśmę fizelinową. Tak wtopioną taśmę zbrojącą należy jeszcze raz przeciągnąć masą konstrukcyjną Rigips Vario i po zebraniu jej nadmiaru z powierzchni płyty pozostawić do wyschnięcia. Równolegle ze szpachlowaniem spoin szpachlujemy łby wkrętów. Po związaniu masy szpachlowej możemy przystąpić do osadzania uniwersalnych narożników Habito No Coat na masie Premium Light. Taśma narożnikowa Habito No Coat daje możliwość montażu narożnika o długości nawet trzydziestu metrów bieżących, bez żadnego łączenia. Jest elastyczna, utworzy każdy kąt i idealnie sprawdzi się do montażu na styku skosu i sufitu oraz obróbki okna połaciowego. Finalnie nasza zabudowa jest gotowa do kolejnych etapów szpachlowania. Ich poziom dobieramy w zależności od oczekiwań estetycznych. W naszym przypadku poprzestaliśmy na szpachlowaniu do poziomu Q trzy. Po wyszlifowaniu ewentualnych nierówności docinamy nadmiar taśmy do połączeń ślizgowych, a nasze poddasze nada się już do finalnego wykończenia powierzchni. Masz pytania? Kontakt do doradców ISOVER i Rigips znajdziesz na isover kropka p l i rigips kropka p l.